A teraz to teoretycznie wszystkie dzieci potrafią, czy wszystkie osoby, które są zapoznane z światem cyfrowym, potrafią sobie poradzić i szukać informacji, tylko że teraz znów kolejną umiejętnością w tym wszystkim jest wyłuskanie z tego całego chaosu, który nas otacza, te rzeczy, które faktycznie są dla nas przydatne. Next one. Włącz sobie mikrofon, Michał.
Michał.
Mikrofon.
Kto miał piątkę z biologii, ręka do góry, mówię.
Teraz.
Ciało migdałowate.
Co miał?
Tutaj kto miał piątkę z biologii, ręka do góry, mówię. Ciało migdałowate. To macie taki ośrodek w mózgu, który właśnie reaguje, jest, jak tutaj jest napisane, ośrodek strachu reaguje na nowe sytuacje. I mogę wam podać tipa, że to samo miejsce odpowiada za ekscytację, więc możecie czasami trochę oszukać siebie i wmówić sobie, że zamiast strachu to jesteście po prostu podekscytowani tą całą sytuacją, czy tym spotkaniem, czy tą rozmową i tak dalej, będzie super fajnie i o Jezu, ja już się nie mogę doczekać.